Szanowni Państwo, wybija godzina 13:40. Zapraszam na kolejny punkt naszego dzisiejszego programu, naszej dzisiejszej konferencji. Teraz specjalnie dla Państwa wykład, krótki wykład pana profesora Ryszarda Legutko, europosła Prawa i Sprawiedliwości, filozofa, tłumacza Sokratesa i tak dalej, i tak dalej. O panu profesorze można by mówić i mówić. Wykład zatytułowany Gender, projekt nowego człowieka ze znakiem zapytania. Proszę bardzo, profesor Ryszard Legutko. A zaraz potem, szanowni państwo, zapraszam panią Zuzannę Dąbrowską i wszystkich panelistów do kolejnego panelu.
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim chciałem podziękować organizatorom konferencji, Tygodnikowi Do Rzeczy za zaproszenie mnie do wzięcia w niej udziału. Bardzo się cieszę, że mogę w ten sposób uczestniczyć w tym ważnym wydarzeniu. No i wyrażam uznanie tygodnikowi za zorganizowanie seminarium czy zbiorowego namysłu nad tematem, a właściwie nad problemem jednym z najważniejszych, z jakim boryka się współczesny świat. Proszono mnie, żebym nakreślił szerszy kontekst ideologii LGBT, no bo to jest temat spotkania i całej konferencji. Szerszy kontekst ideologii LGBT. No, zacznę od konstatacji ogólnej. Żyjemy w czasach, gdzie dominującą rolę w polityce, a także w całym życiu społecznym i kulturowym w świecie zachodnim odgrywa lewica. Żyjemy w czasach absolutnej dominacji lewicy. Co to jest lewica? No, jak można scharakteryzować lewicę? Najkrócej można to powiedzieć, że to jest orientacja, która zmierza do radykalnego przekształcenia świata. Czy myśliciele lewicowi zawsze uważali, że jest jakiś fundamentalny błąd w świecie i że ten błąd można naprawić przez radykalną przemianę, radykalną restrukturyzację świata.
Stosując porównanie, można powiedzieć, że trzeba zrobić jakiś wielki, zasadniczy remont generalny świata. Przy czym zawsze było tak, że myśliciele lewicowi identyfikowali jakiś jeden błąd główny. Jeżeli ten błąd główny zostanie usunięty, no to cała reszta będzie rozwiązana. Jeżeli spojrzymy w ten sposób na historię świata zachodniego czy historię Europy, no to zobaczymy, że to się sprawdza. Rewolucja francuska, no taki jeden z największych triumfów lewicy, to było radykalne przekształcenie społeczeństwa francuskiego. Wiązało się to oczywiście z terrorem, wiązało się to z likwidacją całych klas społecznych. Kiedy spojrzymy na rewolucję bolszewicką, no to znowu mamy to samo, mamy terror, mamy radykalne przekształcenie świata, mamy też likwidację całych warstw społecznych. I w jednej, i w drugiej rewolucji mieliśmy kłamliwą retorykę. Retorykę, która z jednej strony była retoryką emancypacji, retoryką wyzwolenia, a z drugiej strony, a nawet wolności niekiedy, a z drugiej strony była to retoryka terroru, retoryka czystki, walki z wrogami, likwidacji, eliminacji, redukowania przeciwnika do robactwa, które powinno być zniszczone. Te wszystkie rewolucje skończyły się tak naprawdę katastrofą. Chociaż rewolucja francuska jest gdzieś czczona do tej pory, ale realnie one skończyły się katastrofą. Jeżeli przyjrzymy się teraz rewolucji seksualnej z lat 1960., no to oczywiście terroru tam nie było. Nie było likwidacji warstw społecznych, ale było radykalne przekształcenie świata. To, co lewica robiła do tej pory, wiadomo było, że się nie udało. Wiadomo było, że nacjonalizacja przemysłu, upaństwowienie rolnictwa, likwidacja warstw społecznych, że to wszystko jest katastrofa, to się nie uda. Wobec czego znaleziono nowy wehikuł rewolucyjny. Tym wehikułem rewolucyjnym był seks. Przyznam się, że kiedy czytałem dawno, dawno temu te książki takich autorów jak Herbert Marcuse, jego sławna praca Eros i cywilizacja, no to czytałem je z takim poczuciem niedowiary, a nawet rozbawienia. No jak to człowiek poważny niemiecki profesor filozofii świetnie wykształcony mówi, że rewolucję światową można dokonać przy pomocy seksu. Kiedy oglądało się te rozruchy studenckie w latach 1960. i na początku lat 1970., no to to był taki niepoważny karnawał rozpuszczonych paniczyków i pannic w Europie Zachodniej i w Ameryce i nie wyglądało to poważnie. Ale okazało się, że była to zmiana bardzo poważna, dlatego że życie płciowe człowieka i wszystko, co się z płcią łączy, jest czymś niezwykle głęboko tkwiącym w człowieku i bardzo prywatnym. I sprawy seksu, sprawy płci oczywiście jakoś tam były podejmowane przez te poprzednie rewolucje, i francuską, i bolszewicką. Głównie wiązało się to z atakiem na rodzinę i małżeństwo. No, bolszewicy w którymś momencie tą wolną miłość propagowali, ale ogólnie wydawało się, że no, takie życie prywatne czy życie intymne jednak nie jest przedmiotem zainteresowania biura politycznego. Otóż ta zmiana, która nastąpiła, to właśnie była ta zmiana, że to, co prywatne, stało się tym, co polityczne i co od tej pory miało być regulowane, interpretowane, monitorowane, pilnowane przez politruków, przez nowe pokolenie politruków. Cóż to jest ideologia LGBT? Ona jest oczywiście konsekwencją tej rewolucji seksualnej. To jest ideologia, która właśnie jest bardzo prosta w swoim przekazie, podobnie zresztą jak proste były przekazy rewolucjonistów francuskich i bolszewików. Głosi ona mianowicie, że podział ludzkości na kobiety i mężczyzn jest podziałem wtórnym, niepodstawowym i tak naprawdę konwencjonalnym.
No to jest, przyznacie Państwo, że to jest coś niezwykle radykalnego. To jest coś tak radykalnego, że gdybyśmy taką tezę usłyszeli 20-30 lat temu, to byśmy ją zbyli jako rzecz niepoważną, a człowieka, który taką tezę wygłosił, uznalibyśmy za wariata. Wiele się zmieniło w ciągu tych 10, 20, 30, 10 lat. To, co kiedyś uchodziło za tezę szaloną, jest w tej chwili tezą obowiązującą na świecie. To znaczy bycie mężczyzną i bycie kobietą to jest sprawa umowna, bo tak naprawdę tożsamość płciowa jest rzeczą do wyboru, jest kreowana przez kulturę, przez społeczeństwo i tym podobne. No cóż, teza jak teza. Różne szalone tezy pojawiały się w humanistyce i w tak zwanych naukach społecznych. Ważne jest to, że ta teza nie ma żadnego, powtarzam, żadnego poparcia w naukach przyrodniczych. To znaczy w biologii, w genetyce. Zero. To jest wszystko wymysł, z całym szacunkiem, filozofów, filozofujących socjologów, antropologów, cokolwiek by to znaczyło, i przedstawicieli no właśnie tego typu kierunków, politologów, psychologów społecznych. Czyli cokolwiek dobrego byśmy powiedzieli o tych specjalnościach, to jednak nie jest to, teorie ich głoszone, to nie są teorie twarde, a więc nie mają one żadnego mocnego osadzenia empirycznego, nie ma żadnej twardej metody weryfikacji ich twierdzeń. To są hipotezy, nad którymi można się zastanawiać, można je rozważać. I teraz jak to się stało, że ta teoria, która jeszcze niedawno mogła być uznana za szaloną, została zaakceptowana. Już mamy na podstawie tego, co mówiłem, pierwszą odpowiedź. Mianowicie jest to całkowita Kompromitacja środowiska akademickiego, ponieważ środowisko akademickie od razu powinno tę teorię odrzucić jako rzecz niepoważną. Przedstawiciele biologii, nauk przyrodniczych powinni powiedzieć: słuchajcie, to jest przecież wszystko bzdura. To są takie hipotezy, rozważania, nie ma to żadnych podstaw w materii ludzkiej. To, że ci akademicy nie zareagowali, nie odrzucili tego, to ich kompromituje. Tak jak kompromitowało ich dawniej w czasach komunistycznych, kiedy godzili się na te wszystkie marksistowskie wariactwa, odrzucenie genetyki, mechaniki kwantowej, teorii względności i innych rzeczy, ale wtedy można było ich tłumaczyć, że się bali, że to był terror. Teraz terroru nie ma, ale widać, że od samego początku się poddali. Ale to tylko część wyjaśnienia. Prawda jest taka, że jeśli lewica przeprowadza tę swoją rewolucję w oparciu o ideologię LGBT, czyli, jak powiedziałem, proponuje radykalny eksperyment społeczny, głęboką inżynierię społeczną, to taka inżynieria społeczna nie może przecież być spontanicznie i bez protestu przyjęta przez ludzi. Przecież nikt przy zdrowych zmysłach, kiedy mu się powie, że podział na mężczyzn i kobiety to jest podział konwencjonalny i że to w ogóle jest jakiś konstrukt kulturowy, przecież żaden normalny człowiek tego nie przyjmie. Im bardziej radykalny jest projekt przekształcenia świata, tym więcej władzy trzeba mieć, żeby ten projekt wdrożyć. I tak jak nacjonalizacja przemysłu, upaństwowienie rolnictwa i te wszystkie inne rzeczy, jakie działy się w systemach komunistycznych i te wszystkie rzeczy, które działy się w rewolucyjnej Francji, wymagały potężnej władzy, Tak i teraz ta ideologia jest narzędziem władzy, która stosując tę ideologię staje się coraz mocniejsza i coraz głębiej sięgająca w nasze życie, ponieważ dotyczy spraw niezwykle prywatnych i intymnych, bardzo, bardzo osobistych. Nic więc dziwnego, że ideologia LGBT zdobyła taką popularność w środowiskach lewicowych, tradycyjnie lewicowych, czy lewicowych od wielu dziesięcioleci, jak środowisko akademickie, także w społeczeństwach, które zostały przeorane przez rewolucję seksualną. Społeczeństwa zachodnie przeorane przez rewolucję seksualną praktycznie straciły, by tak rzec, konserwatywną część swojej tożsamości. Zwycięstwo rewolucji seksualnej polegało na tym, że lewica zwyciężyła, a prawica się poddała i praktycznie przestała istnieć. Mamy w tej chwili w świecie zachodnim właściwie triumf jednej partii, czy jednej koalicji partyjnej. To jest koalicja lewicowa, no bo prawica się zgadza z wszystkim, co mówi lewica w tej kwestii. Mieliśmy triumf jednej partii w systemie komunistycznym, mieliśmy triumf praktycznie jednego sposobu myślenia w rewolucji francuskiej teraz. A więc jeśli społeczeństwa zachodnie zostały tak zmienione przez rewolucję seksualną i lewica stała się naturalnym dla nich punktem odniesienia wobec kapitulacji prawicy, sekularyzacji, atomizmu społecznego i wielu innych rzeczy, o których tu nie będę mówił. W związku z tym ideologia LGBT to jest potężne narzędzie supremacji, pogłębiania i rozszerzania swojej władzy. Dlatego zatem sytuację mamy dzisiaj w świecie zachodnim taką, że zmienia się prawo, zmienia się obyczaj i stają się one coraz bardziej represywne wobec wszystkich, którzy nie tylko sprzeciwiają się ideologii LGBT, którzy mówią zaraz, zaraz, ale ja ciągle uważam, że człowiek to jest albo kobieta, albo mężczyzna. Ale nawet wobec tych, którzy jakiekolwiek wątpliwości mają.
I znowu mamy system, proszę zwrócić uwagę, system kłamliwy. Bo mówi się nam z jednej strony, ależ ideologia LGBT to jest ideologia różnorodności, wielości. Przedtem mieliśmy tylko dwa elementy, mężczyzna i kobieta. Teraz tych elementów mamy wiele, tych genderów mamy wiele. Nie wiem, 50, 60. Jakżeż ten świat staje się bogaty, różnorodny, tak jak tęcza. No ale spróbuj tylko, kolego, powiedzieć, że ty sądzisz inaczej. Już nie będzie żadnej tęczy. Dostaniesz pałką po głowie. Prawda? Świat staje się coraz bardziej represywny, bo zmienia się prawo. To prawo dotyczy rzeczy bardzo intymnych, a rzeczy bardzo intymne mają swoje zakorzenienie czy swoje odzwierciedlenie w sposobie myślenia. Wobec tego trzeba bardzo głęboko ingerować w sposób myślenia. Trzeba cenzurować język, cenzurować słowa. Dlatego trzeba się pilnować w każdej chwili, żeby przypadkiem nie użyć złego zaimka, bo już są kłopoty. Można stracić pracę, można być przedmiotem ostracyzmu. Ten radykalizm, który wspiera władzę, czyni ją bardziej represywną, ma też swoją drugą część, czy drugi aspekt. Mianowicie, jeśli ludzie są tak oporni wobec owej ideologii LGBT i ciągle chcą trwać w tym przekonaniu, że jest kobieta, jest mężczyzna i nie ma żadnych genderów, to w takim razie nie tylko zastraszanie, nie tylko represje, ale także indoktrynacja. I tę indoktrynację trzeba zacząć możliwie wcześnie. W przedszkolu, kto wie, może już za późno, może jeszcze wcześniej. No i stąd się biorą te dziwne rzeczy, o których czytamy. W Polsce też, zdaje się, zaczynają już się zdarzać o tych jakichś zabawkach dwupłciowych, o tych sukieneczkach, w których ubiera się chłopców, prawda, od najmłodszych lat i tym podobne rzeczy.
Więc tak jak w tych dawnych systemach despotycznych mamy z jednej strony zastraszanie, prawda, a z drugiej strony mamy tutaj indoktrynację i mamy też ten język kłamliwy, o którym mówiłem. To znaczy, że niby jest różnorodność, a jak ktoś się sprzeciwia, to dostaje po głowie. Ale ta kłamliwość sięga jeszcze bardziej, bo zwolennicy LGBT mówią tak, płciowość, tożsamość płciowa to jest takie kontinuum i jest płynna. A więc można być raz takim, raz innym, raz takim, raz innym, zaraz, zaraz. Nie do końca. Można na przykład być homoseksualistą. Ale jak ktoś nie chce być seksualistą, homoseksualistą, bo jemu to nie odpowiada, chciałby założyć rodzinę, ożenić się, mieć dzieci i chciałby się leczyć, o, tego już nie wolno. Tego typu terapie są zakazane i są karane. Tego robić nie wolno. Płynność płynnością, ale o takich rzeczach mowy nie ma. Podobnie w tej chwili mamy z tą niby trans tożsamością, kiedy tak naprawdę porywa się coraz młodsze dzieci, że tak powiem, które mają jakieś kłopoty, prawda, takie kłopoty tożsamościowe, które zdarzały się zawsze od początku świata. Te potężne instytucje porywają te dzieci i bez zgody, często bez zgody rodziców, umożliwiają im nieodwracalne operacje na ich ciele, mające na celu jakby biologiczne dostosowanie ich do tego, co im się wmawia, czy co one sobie wmawiają jako ich płciowa tożsamość. Także wszystko to jest bardzo groźne i wszystko to na razie, jak obserwujemy, nie zamierza wyhamować, ale jest jeszcze groźniejszy aspekt tego i na to chciałem wskazać na samym końcu. To jest ideologia, która podbiła świat zachodni, podbiła świat zachodni do tego stopnia, że ją praktycznie przejęły wszystkie najpotężniejsze instytucje.
To już nie jest zabawa akademików, to nie jest zabawa pojedynczych ludzi, którzy chcą robić eksperymenty ze swoją tożsamością czy swoim ciałem. To jest potężna struktura międzynarodowa. Za tym stoją rządy, za tym stoją najpotężniejsze media, uczelnie, szkoły, jak mówiłem, edukacja od najwcześniejszych lat, instytucje międzynarodowe, narodowe i międzynarodowe trybunały, Unia Europejska, instytucje europejskie, wszystkie te instytucje przyjęły tę ideologię jako swoją i ją wdrażają z coraz większą mocą i z coraz większą energią. Chcą stworzyć świat, w którym nie będzie mężczyzn i kobiet, tylko będą gendery. Kto ten świat stwarza? Czy ten świat stwarzają osoby trans, stwarzają homoseksualiści, stwarzają jacyś tam aseksualiści, jakieś rozmaite typy genderowe? Niekoniecznie. Ten świat stwarzają kobiety i mężczyźni. W ogromnej większości stwarzają kobiety i mężczyźni, którzy nie mają żadnych tęczowych tożsamości. A nawet wprost przeciwnie. Dlaczego to robią? Już mówiłem, ale powtórzę. Część z nich robi to ze strachu, część ich to robi dla władzy. A zatem, proszę Państwa, na naszych oczach tworzy się potężny, globalny, a przynajmniej obejmujący cały świat zachodni system despotyczny, który jak dotąd ciągle jeszcze zachowuje energię i ciągle się jeszcze rozwija.
Myślę, że z powagi tego zagrożenia nie wszyscy sobie zdają sprawę, nawet jeżeli zżymają się na ideologię LGBT, krytykują ją, nawet z nią walczą, ale stawka tu jest znacznie, znacznie poważniejsza, ponieważ zagrożenie jest najpoważniejsze, jakie można sobie wyobrazić. Dziękuję Państwu.